Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w odcinku losowym. Mamy przed sobą cały pakiecik losów, wart 56 zł i kochani, zobaczymy, ile uda nam się z niego odzyskać. O ile w ogóle się uda. Za losami ostatnimi czasy nie przepadam. Sprzątałam swoje stanowisko drapacza i Wam powiem, że rzucił mi się w oczy ten wygrywacz. Dostaliśmy go kiedyś w prezencie od Kini i Łukasza. No i stwierdziłam, że szkoda, aby tak leżał i się kurzył. No i stąd cały pakiecik losów. Także kochani, my już zaczynamy, a Wy trzymajcie mocno kciuki. A zaczniemy sobie od początku, w zasadzie od tyłu. I pierwsza na ruszt świnka, jakkolwiek to zabrzmiało. Co pod świnką musi się znaleźć w jej wnętrzu, a więc kochani, trzymajcie mocno kciuki. I mamy czternastkę, a czternastka tutaj jest. Także fajnie, już mamy 2 złote. 27, nie ma, trójeczka, nie ma i 26, no brak, ale dwójka jest. Coś nam się zwróciło, no dobre rozpoczęcie. No przynajmniej wiemy w tym momencie, że pakiet nie będzie absolutnie pusty. No to teraz szybka kasa i jedziemy. Układamy linię. Dolarek, no dolarka widzę, że nie ma, ale za to jest taki dolarek. Karty też są. Worek. Nie ma worka, świnka jest i zobaczcie, kolejna dwójka, ale lecimy. No rozpędzamy się. No to teraz następna w kolejce. Gorąca kasa i jedziemy. Trzymajcie mocno kciuki. 32 i 32 już mamy. No zobaczcie, pierwsza papryczka jest. Siódemka. Siódemeczka też jest i zobaczcie, drugi krok do wygranej. 33. I zobaczcie, 33 jest. Oż kurczę, może będzie cały ten, wszystkie płomyczki. 19. No i już plany pokrzyżowane, 19 nie ma, 20, ale 24 jest, zobaczcie. No już w tym momencie mamy 4 papryczki. 18. No 18 nie ma. 28. 38 nie ma. 20. Też brak. 27. Ale zobaczcie, ruszyliśmy z kopyta. 22.
A już na koniec nic nie dołożymy. No dobra, ale mamy 4 papryczki, a to nam daje 10 zł. No zawsze kwota większa niż warty był los. 3 losy sprawdzone, wszystkie 3 wygrane. No to zobaczymy, co nam teraz powie krzyżóweczka. I kochani, jedziemy. No to sprawdzamy, czy Noe nam się utworzy. A się nie utworzy, bo nie mamy N. A więc wszystko, co z N-kami, odpada na dzień dobry. Tutaj N-ka. Ale więcej N-ek nie mamy. Dobra, to spróbujmy z blaskiem. B, L, A. Nie ma S. Dobra, blask odpada. Sabat również. Odpadnie również Bukareszt. Tym samym areszt, ale się skomponowało, co? Szklarza też nie będzie. No już więcej esek nie mamy. No to spróbujmy izolacja. I, Z, O, L, A, C, J, A. Izolacja jest. A więc ją troszeczkę grubiej, bo już pierwsze słówko mamy. No to spójrzmy tym. T, Y, ale nie ma M. No nie ma, nie ma, więc tym odpadnie, mim tak samo i oczywiście jeszcze bem. No już więcej emek nie ma. No to spróbujmy z targiem. T, A, R. No i nie ma G. Nie ma G. O, to garb też nam odpadnie i tak samo gil. Baza. B, A, Z, A. No bazę mamy, drugi kroczek. Co nam zostało jeszcze? Tyran. No ale nie mieliśmy T. A nie było T. T, Y, R, A. O, nie ma N. No to niestety, moi drodzy. A jeszcze tutaj było M, ale M-ki my nie mieliśmy, nie? No także niestety dwa słówka, a to za mało na chociażby zwrocik. Także ten losik pusty. No zobaczcie, wyłamał się. No to spójrzmy, co teraz tutaj słychać w naszych słówkach. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. Bóg. B, U, K. Bóg jest. Los. No ja już Elki nie widzę. A więc taki nasz los, że nie będzie tego słówka lot, to też nam odpadnie. O, i od razu teleskop wykreślimy. No to jedziemy kolejny. Bon. B. I nie ma O. Dobra, bon odpada. Czy gdzieś tu O jeszcze jest? No na szczęście nie. Dobra, to jedziemy teraz z cyrkiem. C. No i nie dali Y. Dobra, cyrku nie ma. Czy gdzieś Y jeszcze jest? No nie ma, nie ma. No to teraz Warna.
I wam powiem, że z Warną nie pojedziemy, bo nie mamy W. Dobra, Warna odpada. No to zamach. Z, A. Nie mamy M. No nie ma M, więc zamachu nie będzie. Pacjent, jeszcze jest szansa. P, A, C, J, E, N. Nie ma T. No nie ma T, a już było tak blisko. Pacjent odpada i przecier, chociaż ten przecier nam nic nie da. P, R, Z, E, C, I, E. I R było gdzieś, nie? R. No dobra, to jest drugie słówko, także kochani, no dwa słówka to za mało. No niestety. Ale zobaczcie, pierwsze trzy losy nam wpadały raz po raz. A teraz zobaczcie, jaka przepaść. Szybka piłka. No mam nadzieję, że tak jaki był początek kreślingu, taki będzie koniec. Szybka piłka i jedziemy boisko. Mamy jedno boisko, jest i drugie boisko. No trzeciego nie ma. Worek. Jest jeden, jest drugi. Monety. No i monety mamy jedne. A szkoda, że nie gole, nie? Że nam nie kazali szukać. No szkoda. O jeden symbol za mało. Co my tu mamy kolejne? A kolejne mamy ekstra pieniądze. No kochani, trzymajcie mocno kciuki za nie. To jeden z tych losików większych za 10 zł i szukamy 25. 25 nie ma. 19. Nie ma. 17. No, 16 była. 17 brak. 63. Nie mamy. 56. Nie, to 65. No niestety. 52. 52. No nie mamy. 29. No może chociaż jeden dolarek nam tu wejdzie. 39. Z dziewiątkami liczby są, ale 39 nie ma. 12. Nie ma. I ostatnia szansa, 60. No niestety, ekstra pieniądze nie dla nas. No to teraz zabawimy się z koniczynką. I kochani, szukamy 26. 26, 26 jest. Dobra, jeden płatek jest do 10 zł. 22. 23, 22. Nie ma. Odpada. Dwójeczka. No jest trójka, dwójki brak. Odpada na dzień dobry. No to gra trzecia. 17.
No 17 nie ma. No to tutaj 18. 18 też nie ma. 44. Ostatnia koniczynka. 44 jest. 43. 43 też jest. O, może i 4 stówki na dziś. Ósemka. No i po 4 stówkach. Także kochani, czterolistna dziś nie dla nas. Ale zobaczcie, jak to się zaczęło układać. Początek był piękny. No ale mówię, może piękne zakończenie będzie. No to przedostatni losik, worki z kasą. I trzymajcie mocno za nie kciuki. I tak, siódemka. Nie ma. 44. Brak. 35. Nie mamy. 39. No krucho. 14. 37. Nie ma. Piąteczki. No tak niskich to nie widziałam tutaj. I 11. No nie ma, nie ma. Zobaczcie, wszystkie worki puste. I ostatnia nadzieja na dziś. Ostatnia szansa. Bo kochani, to jest ostatni losik. Także słoneczka, Wegasik. Mamy 15 gier. Musimy znaleźć 3 takie symbole w jednej linii. No to jedziemy. Gra pierwsza. No nie mamy, wszystkie różne. No to dwójka. W dwójce mamy świnkę, może i to na szczęście. Trójeczka, dwie koniczynki, no tego szczęścia nam przybywa. Dalej dwie rakiety. W piątce, no już troszeczkę bliżej, dwie wisienki. Szósteczka, dwa dzwonki. Siódemka, dwa diamenciki. Pod ósemką dwie podkówki. Dziewiątka różności. Dziesiątka również trzech takich samych nam nie zaoferowała. Pod jedenastką każdy symbol z innej bajki. Pod dwunastką różności. Trzynastka dwa bary, no już troszkę bliżej, no szkoda, że trzeciego nie dali. Pod czternastką znowu podkówki na szczęście i ostatnia szansa. Dała nam dwa winogronka, o jedno winogrono za mało. Także Wegasik, no nie tym razem. Także kochani, tak jak mówiłam, losiki ostatnimi czasy mi nie służyły, ale dziś wypróbowaliśmy, czy się do nas czasem nie przekonały znów.
To jest wszyściutko puste. Zobaczcie, jaka duża kubka, że tak powiem. Ale też wpadły nam wygrane. No początek kreślingu był naprawdę obiecujący, bo w śwince wpadło nam 2 złote. W szybkiej kasie kolejna dwójka i gorąca kasa na dzień dobry. Pięknie się zapowiadało, bo wszystkie trzy połamyczki wygrane. No a później, no sami widzieliście, co się działo. Także kochani, na dzisiejszym drapingu odzyskaliśmy 14 zł. Nie jest to aż taki zły wynik, bo mogło być gorzej. Nieraz wychodziliśmy z losów pustymi rękami, ale jak to zawsze podkreślaliśmy, tutaj o wygranych decyduje łut szczęścia. Czasami zdrapki i losy sypią tak wygranymi, że o mało nie spadamy z krzeseł, a czasami jest właśnie tak, że wszystko tracimy. W takich zabawach zawsze trzeba brać to pod uwagę, że tutaj o wszystkim decyduje los. Na to pewnego sposobu nie ma, a ja, kochani, już żegnam się z Wami. Moje 14 zł wymienię sobie na maluszki i dołożymy je do któregoś z odcinków. A teraz już pomachajmy sobie na pożegnanie. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. Nawet mi się ładnie zrymowało. A więc, robaczki, widzimy się jutro. No to pa!